Muzealnicy wykonali naprawdę ciężką, ale bardzo satysfakcjonującą pracę, bo nie tylko dzisiejsza noc została połączona z wernisażem niezwykłej wystawy Wunderkamera, ale także mieliśmy rozstrzygnięcie konkursu, koncert zespołu Eder w tych muzealnych murach pierwszy, więc bardzo się z tego cieszymy, a także dodatkową atrakcją było podziękowanie dla naszych wieloletnich pracowników, kustoszy, pana Piotra Grzegorzka, pana Marka Szymaszkiewicza i pani Anny Sadło-Ostafin, którym pan minister przyznał y, odznaki zasłużone dla kultury polskiej. Niezwykłe wyróżnienie.
Noc Muzeów to święto muzealników, jak się zresztą okazuje, ale także wszystkich tych, którzy kochają kulturę i także historię, między innymi Chrzanowa.
Zgadza się. osiemnastego maja co roku jest obchodzony Dzień Muzeów, Dzień Muzealników i pod tym właśnie pretekstem co roku organizujemy Noc Muzeum. Niestety w zeszłym roku pandemia spowodowała, że mieliśmy tylko online, natomiast w tym roku, mimo pandemii, na ile nam środki ostrożności i rząd pozwolił, zorganizowaliśmy to muzeum i jestem naprawdę dumny z całej, z całej ekipy mu- muzealnej, bo to dzięki nim to muzeum funkcjonuje tak, jak funkcjonuje. Możemy się Państwu pochwalić naszymi zbiorami, historią naszego miasta. To są niesamowici zapaleńcy, którzy chcą się dzielić tą swoją pasją i to jest piękne.
W tym roku nie poszliście w stronę nocy tematycznej. Chcieliście pokazać chyba wszystko to, co jest ciekawe, nietypowe nawet w Chrzanowskim Muzeum.
Zgadza się, gdyż no, sam tytuł wystawy Wunderkamera, czyli zbiór niesamowitych osobliwości, rzeczy niezwykłych, ciekawych, czasami groteskowych. I w takim duchu zorganizowaliśmy tą Noc Muzeum, bo przecież zespół Eder, no muzyka teoretycznie ktoś by powiedział, że nie pasuje do muzeum. Idealnie się wpisała w tę, w tę noc.
Czy tak ma już być? Czy to ma mi się śnić? Czy tak myślę ja? To tylko gra.
Każdy z nas praktycznie został przebrany w strój z innej epoki, żeby pokazać tą różnorodność, która jest zaklęta w historii, w historii naszego miasta, w dziejach naszego regionu. I to chcieliśmy właśnie Państwu pokazać.
Nietypowa wystawa, bo wystawa zatytułowana Gabinet Osobliwości. Czy rzeczywiście w domu Urbańczyka taki gabinet osobliwości powstał?
Wunderkamera, czyli rzeczy ciekawe, pokazuje różne ciekawostki, osobliwości właśnie, a nawet wręcz kurioza, pozwoliłabym sobie śmiele rzec, które Muzeum w Chrzanowie gromadziło od początku istnienia aż do czasów współczesnych. Więc pozwalamy sobie zaprezentować publiczności zarówno naturalia, czyli eksponaty przyrodnicze, jak i starożytności, rzeczy historyczne, nawet dzieła sztuki, jak i starą pudernicę, starą raszplę, a nawet trupa w szafie.
Aż takie rzeczy kryją muzealne magazyny?
Oczywiście, w końcu to już sześćdziesiąt jeden lat istnienia naszej placówki.
Noc Muzeów była okazją do tego, żeby po raz pierwszy zobaczyć tą wystawę właśnie dziś wieczorem.
Tak, właśnie dzisiaj otwieramy ją publiczności, będzie dostępna do września, a część eksponatów ogląda światło dzienne na ekspozycji właśnie po raz pierwszy.
Czy są tu rzeczy, które zaskakiwały muzealników także podczas przeszukiwania magazynów?
Myślę, że w pewnym sensie tak. My co prawda oglądamy je podczas okresowych inwentaryzacji, ale bez wątpienia flaszeczka z wodą z Nysy Łużyckiej, kołek, który uratował Chrzanów, czy pocisk z drzwi gabinetu dyrektora. Są to rzeczy, które przynajmniej kolejne pokolenia muzealników zarówno w trakcie inwentaryzacji, jak i przeglądu magazynów zaskakują każdorazowo.
Wiadomo, skąd one się tu wzięły, czy teraz wokół nich można już właśnie budować często historię?
Oczywiście my znamy źródło pochodzenia naszych eksponatów, od tego mamy stosowne inwentarze księgi wpływu, ale czasem nie wiadomo, skąd wzięły się niektóre rzeczy w Chrzanowie i tutaj nasza żyłka detektywistyczna czasem daje o sobie znać, mamy szansę poszukać, pogrzebać w historii.
Jednym słowem, chrzanowianie, jeżeli są ciekawi nietypowych znalezisk magazynowych, powinni tutaj przyjść.
Oczywiście serdecznie wszystkich zapraszamy. Kto nie miał okazji obejrzeć wystawy w czasie Nocy Muzeum, jest ona dostępna bezpłatnie w godzinach pracy naszej placówki. Aż do września będzie czynna. Wystawie towarzyszy także bezpłatny katalog, który prezentuje wybrane obiekty. Zapraszamy serdecznie.